Jakoś nie łapie tego ostrości. Zauważyłeś, że nie łapie ostrości?
Wiesz co, czy ja wiem?
Łapie?
Dobrze, wiedziałem, żebyś...
Łapie, łapie, tylko słabe światło jest tutaj. <laughs> Siadaj. Jest mistrzem multitaskingu, aczkolwiek powoduje to, że ciężko go złapać na telefonie, ale to jest cecha ludzi sukcesu, wydaje mi się, każdego człowieka sukcesu, który po prostu jest bardzo zajęty i dużo rzeczy ma, ale u niego cały czas coś idzie. Masz wrażenie, że w tym chaosie za chwilę coś padnie, ale widzę po chwili, że Cyprian jest jeszcze dalej, jeszcze dalej, coraz wyżej, coraz wyżej. Jest coraz lepiej, osiąga swoje cele. I chciałem, żebyście dzięki temu wywiadowi dowiedzieli się czegoś więcej na temat crossfitu, na temat dbania o siebie, ponieważ ja właśnie zamierzam podjąć decyzję o swojej zmianie, bo chcę zacząć dbać o swoje zdrowie. Zauważyłem, że pewne problemy, muszę coś poprawić w swojej diecie. Być może zapiszę się do crossfitu też Cypriana i chcę Was informować o tych postępach w moich podcastach. I chcę, żeby ten wywiad też przybliżył osobom, które nie wiedzą, co to crossfit, jakie są zalety uprawiania crossfitu, dlaczego warto i jak crossfit może przełożyć się na sukces, na kreatywność, na lepsze myślenie. Miałeś przygodę z golfem nawet, słyszałem, bo jesteś graczem rugby wieloletnim, a o co chodzi z tym golfem? Naprawdę uprawiałeś golf? Miałeś jakieś w ogóle sukcesy z tym związane?
Trenowałem, grałem w golfa, miałem okres, w którym grę w rugby rozpocząłem od tak naprawdę już jako mała dzidzia, jako dwulatek chodziłem na mecze z rugby mojego ojca, który zaszczepił we mnie tą pasję. Mama mi opowiadała, że już jako dwulatek trzymałem piłkę w ręku i z bratem już tam się tarzaliśmy przy boisku, więc już jak chodziłem i jeździłem na działkę z bratem, już tutaj tata nam pokazywał jakieś ćwiczenia, które mogą nam pomóc w dalszym rozwoju, więc zacząłem grę od małego przez szybę. Taki, słyszałem muzykę, taki kubański klimat, wszyscy fajnie ubrani, tańczyli salsę. Stanąłem jak wryty, mimo że byłem pod wpływem alkoholu delikatnym. Stanąłem jak wryty i to była jakby miłość od pierwszego wejrzenia. Mówię, to jest, wiesz, super klimat, lata takie 70., 80., kubańska muzyka, wszyscy się tak fajnie ruszali, fajnie tańczyli. Mówię, zatrzymałem się, gapiłem się tam 5 minut, gdzie znajomi kumple do mnie coś, nie będę przeklinał, ale coś w stylu ochujałeś? Coś, przecież to jakieś, nie wiem, pedały tańczą.
Cześć moi kochani, właśnie mieliście okazję zobaczyć fragmenty mojej rozmowy, które przeprowadziłem z Cyprianem Majcherem. Cyprian jest reprezentantem Polski w rugby. Wielokrotnie zdobył Mistrzostwo Polski, grając w pierwszej lidze rugby w Polsce dla Lechii Gdańsk, dla Budowlanych Łódź. Jest oprócz tego osobą, która Pracowała przez wiele lat dla innych, próbowała różnych biznesów, a w końcu znalazła coś, co zgadza się z jego pasją. Praktycznie jest spójne z jego pasją. Zarabia na tym pieniądze. Przy okazji powoduje, że ludzie zmieniają swoje życie. Jak zmieniają swoje życie? Robią to w ten sposób, że zapisują się do jego klubu, który stworzył, klub CrossFit, CrossFit Box, CrossFit Ursynów, przy stacji metra Stokłosy. Możecie zobaczyć, jak to wygląda, odwiedzić Cypriana. Cyprian opowiada w tym wywiadzie o swojej drodze, o dojściu do pomysłu założenia własnego biznesu, o tym, co trzeba zrobić, jak uczył się na własnych błędach. Podzielił się tymi błędami, udało mi się go namówić. Opowiada, czego nie należy robić, żeby właśnie nie powtarzać tych błędów. Cyprian jest osobą, która uwielbia samorozwój. Jest to człowiek, który cały czas prze do przodu, osiąga to, co sobie zaplanuje. Jest <laughs> mistrzem multitaskingu, ale z tego, co z rozmowy wynika, że chce to w jakiś sposób ograniczyć. Rozmowa była bardzo osobista w pewnych momentach i udało mi się go też namówić do tego, żeby opowiedział więcej na temat samego crossfitu i istoty crossfitu, na czym polega i jak należy do tego podejść. Dużo ciekawych wskazówek dla osób początkujących, które chcą zmienić swoje życie, które chcą polepszyć swoją kreatywność i osiągnąć sukces, bo sport bardzo ściśle wiąże się i sprawność fizyczna bardzo ściśle wiąże się właśnie z sukcesem i z tym, jakie mamy efekty w życiu. Przekłada się bardzo często na życie prywatne, na lepsze życie prywatne. Więc bardzo serdecznie Was zapraszam do wysłuchania całej rozmowy. Jest ponadgodzinna rozmowa z Cyprianem w wersji audio. Jest dostępna na mojej stronie lepiejteraz.pl lub na aplikacji iTunes albo na wszystkich aplikacjach do słuchania podcastów na Androidzie. Od niedawna mój podcast Lepiej Teraz jest dostępny też na aplikacji Audioteka do słuchania audiobooków. Jest na Stitcherze, na Player FM. Serdecznie Was zapraszam i pozdrawiam. Cześć!